To nie brzuch trzyma cię przy jedzeniu, tylko twój stres. Nie wierzysz? To odpowiedz sobie szczerze. Ile razy sięgasz po jedzenie, gdy jesteś zestresowany, a ile, gdy naprawdę jesteś głodny? I właśnie to ci dzisiaj pokażę. Dlaczego większość diet nie działa nie przez kalorie, ale przez chaos w głowie. Jak twoje emocje, presja i kortyzol dosłownie programują cię do jedzenia. I co zrobić, żeby odzyskać kontrolę bez obsesji, bez głodówek i bez psychicznego spadku. Ale uwaga, zaraz też ci pokażę, jak twój brzuch może być efektem stresu, a nie jedzenia i dlaczego im bardziej ciśniesz formę, to tym bardziej ciało się broni. I w tym filmie odkryjesz, dlaczego faceci też zajadają emocje, tylko robią to inaczej, jak stres i kortyzol potrafią zablokować redukcję, jak mentalna presja formy zamienia się w głód i frustrację, dlaczego twój organizm chroni tłuszcz właśnie przez chaos i jak wyjść z pętli zasłużyłem, zawaliłem, zjem więcej i jak zbudować plan, który nie rozpieprza ci głowy. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i od 3 lat pomagam facetom po 30 zrzucić brzuch i odzyskać formę bez głodówek i bez cardio, z głową. Gotowy zrozumieć, dlaczego twoja głowa zjada twój progres? To zaczynamy od punktu numer 1, czyli czym jest emocjonalne jedzenie i dlaczego faceci też to robią. Faceci nie zajadają emocji? To największy mit. Nie dość, że zajadają, to robią to częściej niż myślą, tylko że u mężczyzn wygląda to inaczej. Chipsy i serial po pracy, piwko na wyluzowanie i batonik w aucie po spotkaniu z szefem. I to nie jest głód, tylko napięcie. To nie jest potrzeba kalorii, to potrzeba ulgi. I psychologia jest bardzo prosta. Mózg szuka nagrody, a jedzenie to najprostszy i najszybszy sposób na poprawę nastroju. Dlaczego? Bo jest dostępne, bo działa natychmiast i nie trzeba o nic prosić, po prostu żresz. Problem? To wchodzi w nawyk. I zanim się obejrzysz, brzuch rośnie nie od kalorii, tylko od emocji. I to nie jest słabość, tylko brak narzędzi. W szkole uczą nas, jak liczyć procenty, ale nikt nas nie uczy, jak regulować napięcie bez jedzenia. I tu dochodzimy do najważniejszego pytania, czyli jak długo jeszcze będziesz jadł, żeby poczuć się lepiej. I zaraz pokażę Ci, dlaczego to nie Ty zawalasz redukcję, tylko Twój kortyzol i jak ciało dosłownie programuje się na tłuszcz, gdy jesteś zestresowany. I przechodzimy do drugiego punktu, czyli stres i kortyzol, jak wpływają na apetyt i odkładanie tłuszczu. Dobrze jem, a brzuch i tak nie schodzi. To nie jest wina diety, to kortyzol, hormon przetrwania. Kortyzol to nie jest zły hormon, to twoje alarmowe zabezpieczenie. Masz deadline w pracy? Kortyzol. Kłótnia z partnerką? Kortyzol. Za mało snu? Kortyzol. Za dużo kawy? Kortyzol. Ale teraz uwaga, kortyzol podnosi poziom apetytu. Twój mózg wtedy żąda szybkiej energii, zazwyczaj cukru i tłuszczu, i każe ci gromadzić zapasy, najczęściej w brzuchu. Bo z punktu widzenia organizmu stres równa się zagrożenie, równa się trzeba przetrwać. I ciało nie wie, że to tylko Excel, że to wiadomość od szefa, że to frustracja z lustra, bo dla niego to prawdziwa walka o życie. A teraz pomyśl, ile razy jesteś zestresowany, zanim pomyślisz o jedzeniu. I właśnie dlatego nawet najlepsza dieta nie działa, jeżeli twoje ciało jest w trybie przetrwaj.
Bo ono nie chce spalać, tylko zabezpieczać. A co jeśli to nie sam stres, ale twoje myślenie o formie powoduje ten stres? I zaraz ci pokażę, jak presja, muszę wyglądać dobrze, muszę trzymać się pełno na 100%, nie mogę zawieść, zjada twoje efekty, zanim zjesz śniadanie. I przechodzimy do trzeciego punktu, czyli presja i mentalny ciężar formy jako źródło głodu. Im bardziej ciśniesz formę, tym bardziej twoja głowa się buntuje. Znasz to? Od poniedziałku 100%, zero słodyczy, zero alkoholu, zero podjadania i po 2 tygodniach bach, czekolada, pizza i myśl, kurwa, znowu zawaliłem. Wiesz ile razy ja tak miałem? Setki. Każdy plan był na ostro i na czysto i każdy kończył się tak samo. Zmęczenie, presja, ucieczka w jedzenie i porażka. Bo presja równa się napięcie, a napięcie to myślenie tylko o jednym. Co by tu zjeść? I psychika nie znosi skrajności, bo jeśli żyjesz w schemacie 100% albo nic, to mózg odpala mechanizmy obronne i odruchowo szuka ulgi, a jedzenie to bardzo dobra ulga. Szybka, prosta i znana. A co najgorsze, presja, żeby mieć formę, często zamyka cię w spirali, która robi dokładnie efekt odwrotny. Im bardziej chcesz wyglądać jak jakiś grecki bóg z mediów społecznościowych, to tym bardziej twoja głowa sabotuje twój plan, bo nie robisz tego dla siebie, tylko dla efektu. I tu pojawia się kluczowe pytanie, jak wyglądałby twój progres, gdybyś przestał cisnąć, a zaczął ufać procesowi? A teraz pokażę Ci, dlaczego jedzenie daje ulgę i czemu to nie twoja wina, że sięgasz po nie w trudnych chwilach. I co możesz zrobić, żeby przestać walczyć z jedzeniem bez psychicznej wojny. I punkt czwarty, czyli dlaczego jedzenie daje ulgę i jak się z tego wyzwolić. Bo nie sięgasz po jedzenie, bo jesteś głodny. Sięgasz, bo jesteś napięty, zmęczony, zajechany psychicznie, a jedzenie to twój legalny narkotyk. Szybki strzał dopaminy, plus serotonina, plus uczucie jest okej, daję radę. I to nie jest przypadek, bo mózg pamięta, co dało mu ulgę, więc programuje cię, żebyś znowu po to sięgnął. I czasem to idzie jeszcze w głębiej. W dzieciństwie zjadłeś wszystko? Brawo, masz batonika. Jesteś smutny? Masz coś słodkiego. I tak się uczysz, że jedzenie równa się bezpieczeństwo, miłość i nagroda. A potem masz 30, 40, 25, 50 lat i dalej to robisz. Nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że nigdy nie dostałeś innych narzędzi i źle cię zaprogramowano. Ale teraz możesz je dostać, bo zamiast batona 5 minut oddechu, zamiast browara zimny prysznic, zamiast scrollowania z chipsami spacer z muzyką albo podcastem. I zamiast napięcia książka, dziennik, ulubiona muzyka, rower z dzieciakami. Nie chodzi o to, żeby przestać jeść. Chodzi o to, żeby nauczyć się rozładowywać te napięcie w trochę inny sposób. I od razu mówię, to nie jest proste, ale jest to możliwe. A teraz wejdziemy w najtrudniejszy obszar, czyli twoją wewnętrzną narrację, czyli zasłużyłem, zawaliłem, skoro już zjadłem, to trudno. I pokażę ci, jak jedno zdanie w głowie może uruchomić spiralę, która zjada cały progres. I przechodzimy do punktu piątego, czyli wewnętrzna narracja, zasłużyłem kontra znowu zawaliłem. Zasłużyłem na pizzę, ciężki dzień, znasz to? Jeden kawałek, potem drugi i zanim się zorientujesz, Cały wieczór poszedł. Ale to nie jest koniec, bo zaraz potem, skoro już zjadłem, to trudno. Dziś już koniec diety. I bum, efekt domina. Psychologia nazywa to mentalnością wszystko albo nic. Albo jestem idealny, czyli kontrola i sztywność, albo zawaliłem, czyli luz, żarcie i wyrzuty. A teraz najważniejsze, nie zawalasz przez jedzenie, zawalasz przez narrację, którą sobie opowiadasz. Bo jeżeli każde potknięcie to jest porażka, to mózg zawsze będzie szukał ulgi od tej porażki, a ulga to jest znowu jedzenie. I tak leci pętla. Napięcie, jedzenie, wyrzuty, znowu jedzenie. Jednak prawdziwa siła to nie jest trzymanie się diety na 100%, bo gwarantuję Ci, nikt nie jest w stanie tak utrzymać tego. Prawdziwa siła to umiejętność wrócenia do niej po jednym potknięciu, bez nienawiści i bez wpadania znowu w tą spiralę. A teraz pokażę Ci, dlaczego brzuch to często nie problem jedzenia, tylko napięcia i dlaczego możesz jeść dobrze, a i tak nic się nie zmienia i jak to w końcu odwrócić. I przechodzimy do punktu szóstego, czyli dlaczego brzuch to często efekt mentalny, nie tylko fizyczny. Trzymasz dietę, ćwiczysz, liczysz kalorie, a brzuch stoi w miejscu. Znasz to? I to jest brutalna prawda, bo to nie zawsze kwestia jedzenia. Czasem to efekt napięcia, słabego snu, kortyzolu, przebodźcowania, braku rytmu i organizm działa całościowo. Jeżeli głowa jest w stresie, to twoje ciało nigdy nie przejdzie w tryb spalania. Zobacz, masz rozregulowany sen, czyli kortyzol w górę. Jesteś w pośpiechu i presji, apetyt w górę. Masz chaos w planie dnia, podjadanie w górę. Nie masz odpoczynku, regeneracja w dół aż na same dno. I finalnie brzuch robi się magazynem napięcia, a nie tylko tłuszczu. I musisz wiedzieć, że ciało nie będzie rzeźbić pod presją. Najpierw potrzebuje bezpieczeństwa, dopiero potem efektów. A więc jak to wszystko poukładać bez obsesji, ale z efektem? Zaraz Ci pokażę konkretny plan startowy, jak odzyskać tą kontrolę, jak robić redukcję, która działa nawet gdy życie nie jest idealne. Dlatego wchodzimy w punkt siódmy, czyli jak zacząć odzyskiwać kontrolę bez obsesji i wyrzutów. I tutaj musimy sobie zdać sprawę, że skuteczność zaczyna się od spokoju. Największy błąd, który widzę? Faceci zaczynają od deficytu 1000 kilokalorii, 6 treningów tygodniowo, 0 luzu i kończą po 2 tygodniach z wyrzutami i z pizzą w ręku. Co działa naprawdę? 80-20 zamiast 100% na 0, czyli elastyczność, a nie perfekcja. Jeden posiłek dziennie dla głowy. I to nie jest porażka, tylko to jest strategia, która pozwoli Ci osiągać te efekty całe życie. Druga rzecz, spacery, rower, aktywność spontaniczna. Nie musisz się katować cardio, nawet nie powinieneś. Ruch ma dawać reset, a nie karę. I jeden, dwa lub więcej rytuałów rozładowujących napięcie. Codziennie. Czyli 5 minut oddechu, ulubiona muzyka, spacer z jakimś podcastem lub muzyką, lub nawet bez.
Zimny prysznic albo ciepły, po prostu prysznic, jaki lubisz. Książka, dziennik, rower z dzieciakami, cokolwiek, nie? Do tego rytm dnia jest ważniejszy od chaosu, czyli taki prosty rytm dnia. 3 posiłki dziennie, godzina bez telefonu i godzina zasypiania i wstawania zawsze ta sama. Oczywiście to się nie tyczy osób, które pracują zmianowo, ale wiesz, o co mi chodzi, nie? I zamiast planu jak z koszar, stwórz system, z którym da się żyć. Bo redukcja, która ma rytm, spokój i elastyczność, zawsze wygra z tą, która ma tylko kalkulator i nienawiść do siebie. A najważniejsze, po prostu zacznij. Nie idealnie, nie z wielką rewolucją, po prostu z mądrym ruchem w dobrą stronę. I jeżeli czujesz, że stres i chaos sabotują twoją redukcję, to obejrzyj też mój film Dlaczego nie umiesz odpoczywać, a przez to nie masz efektów. Tam pokazuję, jak regeneracja i spokój są kluczem do twojej formy. A jeżeli chcesz konkretnego planu, który bierze pod uwagę nie tylko kalorie, ale życie realnego faceta po 30, to zajrzyj do mojego programu Redukcja PRO, bo to unikalne doświadczenie, gdzie pomagam mężczyznom zrzucić od 6 do 12 kg w 88 dni, bez głodówek i bez cardio, więc koniecznie umów rozmowę w opisie. Pozdro.